Zmarł Stanisław Tym i zastanawiam się, czy wy na przykład macie jakieś wspomnienia z nim związane albo jakaś taka kultowa rola, która wam przychodzi na myśl, gdy o nim myślicie.
Wiesz co, no ja się wy... Nie słyszałem. Mm.
Tak, ja też nie teraz usłyszałem.
To jest yy... ciekawe. To jest... Rzeczywiście jest coś takiego, że kiedy odchodzą, odchodzą komedianci, a to robi się smutniej, nie? Bo to są ludzie, którzy w każdej, obojętnie w jakim czasie, mają w sobie o wiele więcej radości niż inni, żeby podnosić na duchu. A pan Stanisław no, był tą osobą, którą ja, ja pamiętam z dzieciństwa, ale potem też już jako nastolatek był dla nas kultowy. Jestem z, też z Torunia, spędziłem całe liceum w Toruniu i za każdym razem, kiedy szliśmy na bulwar filadelfijski, na, na, na wagary, to szliśmy w miejsce, skąd odpływał